Wydaje mi się, że na pewno napom- napomniałaś o, na temat tego niemieckiego podatku budowlanego, ale chyba nie rozmawialiśmy o kwestii podstawowej, że nikt go nie płaci.
Tak. Aha.
<laughs>
<laughs> Tak, to taki podatek, którego prawie nikt nie płaci.
Mhm, okej.
E, prawie mam tutaj na myśli ci, którzy dopełniają swoich obowiązków, nazwijmy to jakichś tam administracyjnych.
Mhm.
E, a o co chodzi z tym podatkiem budowlanym? Jest to podatek prewencyjny, to już też brzmi ciekawie. E, chodzi o to, że jeśli prowadzimy firmę budowlaną, obojętnie czy, czy w Niemczech, czy, czy w Polsce i wykonujemy usługi na terenie Niemiec, musimy się zgłosić właśnie do niemieckiej skarbówki o wydanie z-, zwolnienia z tego podatku budowlanego. I tak naprawdę jest to tylko formalność, otrzymanie tego, tego zwolnienia, natomiast pod warunkiem, że nie mamy żadnych niewyjaśnionych kwestii w niemieckiej skarbówce, że nie zalegamy z żadnymi podatkami.